Osiemnasta kolejka wirtualnej Ekstraklasy. To wciąż grudzień, ale już zaczynamy rewanże. Najbardziej żądny odwetu będzie Lech, na którego teren zawitał łódzki Widzew. Jagiellonia i Legia zaczęły sezon od remisu i na razie idą łeb w łeb. Zobaczymy, czy w Białymstoku padnie rozstrzygnięcie z wyraźnym podtekstem kibicowskim starcia Ruchu z Ł K S-em i Cracovii z Pogonią. Radomiak Warta. W meczu tych drużyn na otwarcie sezonu wygrali Radomianie. Na początek rundy rewanżowej scenariusz się powtórzył. Znów skromnie, ale tym razem po golu Machado zdobytym szybko i dość przypadkowo. Trzy punkty zostają przy Struga. Cracovia Pogoń. Portowcy poprzednio wymęczyli wygraną przeciwko Pasom w ostatniej akcji. Niestety tym razem nawet tego jednego gola nie dali rady zdobyć. Bezbramkowy remis przy Kałuży, gościom to na niekorzyść. Radomiak już odskoczył, Lech czai się za plecami. Piast Śląsk. Pojedynek w dolnej połowie tabeli, wyżej plasują się wrocławianie, ale Ekstraklasa rządzi się swoimi prawami. Znów mieliśmy mecz do jednej bramki, dosłownie. Po dośrodkowaniu Szczepańskiego zwycięskiego gola dla gospodarzy zdobył Kamil Wilczek. Piast tym samym jeszcze bardziej odskakuje od strefy spadkowej. Korona Raków. Kielczan z kolei można nazwać pierwszym kandydatem do spadku. Nic nie wskazuje na poprawę sytuacji, ale na to, że Ante Crnac wyrośnie na gwiazdę naszej ligi już jak najbardziej. Chorwat ładnym strzałem z dystansu otworzył wynik meczu, a niedługo później podwyższył prowadzenie medalików. Nie pierwszy raz w tym sezonie Xavierowi Dziekońskiemu przełamało ręce, co gorsza, również nie ostatni w tym meczu. Po kolejnym kiepskim zachowaniu bramkarza Korony gola zdobył John Yeboah. Natomiast sześć minut po zmianie stron jako drugi w szeregach gości ustrzelił dublet. Honor gospodarzy zdołał obronić Błanik, ale nie zmienia to faktu, że w tym sezonie liga ich przerosła. Stal Puszcza. Mielczanom udało się przełamać, warto więc pójść za ciosem przeciwko Beniaminkowi. Styl nie grał roli. W trzydziestej szóstej minucie Gilamier zabrał się z piłką w pole karne, spokojnie wykończył akcję i kolejna skromna wygrana w tej kolejce stała się faktem. Stal również poprawia swoją sytuację, coraz więcej drużyn ucieka outsiderom. Jagiellonia Legia, tyle samo punktów na koncie jednych i drugich. Zapowiadało się wyrównane starcie, a tymczasem sami zobaczcie. Dziewiąta minuta, Gual zagrywa do Pekharta, Czech swobodnie wbiega w szesnastkę i otwiera wynik spotkania. Dziesięć minut później Gual tym razem uruchomił Patryka Kuna. Ten pewnie i z treningową swobodą zszedł ze skrzydła i podwyższył na dwa do zera. Obrona Jagiellonii jest, a jakby jej nie było. W trzydziestej ósmej minucie goście klepią przed polem karnym. Wreszcie Wszołek zostawił piłkę Pekhartowi i ta akcja kończy się drugim golem Czecha. To jest piłkarz kolejki, a mecz wydaje się rozstrzygnięty. Legia wreszcie gra na miarę oczekiwań i wręcz bawi się z rywalem. W szeregach Jagi wyróżnił się tylko Jesus Imaz. On nie kryje, że Legii lubi strzelać. Przy Łazienkowskiej zapewnił remis, tym razem jedynie obronił honor. To jednak wciąż nie ostatnie słowo tego wieczoru. W osiemdziesiątej minucie Wszołek zamienił się rolami z Pekhartem i ustalił wynik na jeden do czterech.
Kolejny raz wizyty wojskowych nie będą w Białymstoku dobrze wspominać. Lech Widzew. Ogranie Kolejorza to był początek świetnej formy gości, ale pamiętamy, jak po dobrej jesieni wyglądała widzewska wiosna w poprzednim sezonie. Na razie nie ma powodów do wielkich obaw. Lech długo musiał się namęczyć, ale wreszcie Kwekweskiri wygarnął piłkę przed szesnastką, zadziałał instynkt Isaka i przy Bułgarskiej było jeden zero. Kilka minut później szwedzki napastnik dopisał sobie asystę i mamy pierwszą dychę. Filip Szymczak dobija do bariery dziesięciu goli w sezonie. Na początku kampanii formą w szeregach Widzewa imponował Ernest Terpiłowski i to właśnie on w osiemdziesiątej trzeciej minucie zaskoczył Mrozka, tym samym ustalił wynik meczu. Rewanż udany, komplet punktów zostaje przy Bułgarskiej. Górnik Zagłębie. Wobec rozstrzygnięcia poprzedniego spotkania Miedziowi mają szansę nieco uciec. Gospodarze postawili twarde warunki, ale dali się zaskoczyć w niekomfortowym momencie. Mateusz Wdowiak zdobywcą gola do szatni. Górnicy musieli się zastanowić, jak wrócić do gry, ale robili to za długo. Myślami zostali na przerwie i krótko po zmianie stron drugi cios zadał im Kurminowski. Miedziowi mają patent na Zabrzan. To druga porażka Górnika w tym sezonie, ponownie z Zagłębiem. Ruch Ł K S. Poprzedni pojedynek utytułowanych Beniaminków skończył się po myśli rycerzy wiosny. Jesień pokazała, że nie był to przypadek, a rewanż dobitnie to potwierdził. Po kwadransie Dani Ramirez zamienił na gola podanie Hotiego. Hiszpan tego dnia się przebudził i jakiś czas później z podobnej pozycji dołożył kolejnego gola. Wciąż trwa pierwsza połowa, kolejny atak Ł K S-u. Tejan postanowił uderzyć z dystansu i po chwili cieszył się z gola, ale to trafienie będzie zapisane na konto Szymańskiego jako samobój. Łodzianie w tym sezonie nie pozostawili niebieskim złudzeń. Oni również coraz pewniej w środku tabeli. Początek rundy rewanżowej, tak jak inauguracja sezonu, na starcie był dość niemrawy, ale z czasem wszystko nam się rozkręciło. Raków, Legia i Ł K S wygrywali trzema bramkami, Lech odegrał się na Widzewie, Zagłębie Lubin z patentem na Górnika i nadal bezbłędne. Miedziowi powiększają przewagę na szczycie do czterech punktów. W strefie pucharowej znów Lech w miejsce Pogoni, coraz bliżej ścisłej czołówki warszawska Legia. Sytuacja outsiderów z kolei coraz to bardziej się pogarsza. Kurminowski i Szymczak dołożyli po bramce i jako pierwsi osiągnęli dwucyfrówkę w klasyfikacji strzelców. Za nimi duet z Legii, Gual i Pekhart, ale teraz drugiego przedstawiciela ma tutaj też Kolejorz, a jest nim Isak. Na samym dole pojawił się Ante Crnac z Rakowa. Ten pan zdaje się szybko podskoczy wyżej. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.